Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Witam Was dzisiaj totalnie nieuczesana. Przed chwilą umyłam i wysuszyłam sobie włosy i postanowiłam, że razem coś z nich wykombinujemy. Także dzisiaj pokażę Wam trzy ultra proste fryzury na krótkich włosach. Moje włosy naturalnie mają zero objętości, także ja sobie najpierw te włosy pokręcę. Będę używała tutaj takiej lokówki, którą mam, kurczę, nie wiem, ale chyba z dziesięć lat. Ona jest takiej średniej grubości. To, jakiego narzędzia użyjecie do podkręcenia swoich włosów, nie ma totalnie znaczenia, dlatego że zależy nam tylko i wyłącznie na dodaniu objętości. E, także podzielę sobie najpierw włosy na partie i myślę, że w przyspieszonym tempie po prostu e, pokręcimy sobie te włosy, dlatego że nie ma to ani znaczenia, w jakim kierunku je będziecie kręcić, ani za pomocą jakiego urządzenia. Zależy nam tylko, żeby troszkę dodać włosom objętości. Trochę te włosy sobie jeszcze roztrzepałam i teraz psikam delikatnie e, suchym szamponem, żeby one nie były aż tak śliskie. E, I ja tutaj używam szamponu Batiste. Możecie też użyć takiego e, lakieru w proszku, natomiast ja nie chcę, żeby one były aż tak sztywne. Nawet kurczę teraz mi się podoba, fajnie się dzisiaj te włosy pokręciły. Dobra, dzielimy sobie tutaj włosy na pół. I ja sobie zrobię taki przedziałek zygzakowy. Tak to wygląda. Nie musi być idealnie, a nawet nie powinno. I tu tak samo związuję te włosy w kucyk. I powtarzam to z drugiej strony.
Dobra, i teraz powyciągam sobie tutaj troszkę włosy. Natapirujemy i zwiniemy sobie w koczka. Porozciągam sobie to wszystko jeszcze trochę. I z drugiej strony robię tak samo. I mamy ultra słodką fryzurkę. Przez to, że nie robiłam takiego prostego przedziałka, te włosy wydają się bardziej gęste. Mogłabym jeszcze je tutaj troszkę powyciągać. I tutaj to samo, bo jeśli ja zrobię sobie taki zwykły przedziałek, to zobaczcie, robi się po prostu łysinka. A tak wygląda to naprawdę mega spoko. Teraz tak, wydzielamy sobie pasmo na środku głowy. Tak mniej więcej sobie przeczesuję, żeby to było równo. Związuję na końcu gumeczką. I robię sobie drugiego kucyka z tych włosów jakby pod spodem. Związuję tutaj. I teraz tu trochę luzuję, robię dziurkę na środku. Przeciągam mojego kucyka spod spodu. Luzuję sobie tutaj wszystko. I teraz oba te kucyki związuję na końcu. Robię dziurkę na środku. Przekręcam i podpinam tutaj z dołu. I od dołu przypnę sobie.
Tu z przodu też możecie sobie powyciągać jakieś włoski, jeśli będziecie czuć się z tym lepiej. I czas na ostatnią fryzurę. Zaczynam od wydzielenia pasma na czubku głowy. Związuję. I teraz kolejne. I związuję. Możecie sobie poluźnić tutaj troszkę. I te pasma wydzielam jak najbliżej jedno drugiego. O, zobaczcie. Wyciągam sobie od razu te włosy. Zobaczcie, tak to wygląda teraz i tutaj wyciągam sobie, żeby mi się zrobił taki fajny bąbelek. Wydzielam sobie teraz ostatnie pasmo i już zwykłą gumką związuję. Tapiruję sobie lekko i robię koczek. I tak to wygląda. Powiem Wam, że to jest <laughs> chyba moja ulubiona fryzura, także ja w niej zostaję. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Koniecznie zostawcie kciuki w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, cześć!